Witam w kolejnym odcinku.
<laughs> Dwudziesty drugi. No.
Witam w dwudziestym drugim odcinku recenzji. Dzisiaj zrecenzujemy gumę Orbit White Fruit. W składzie mamy kwas cytrynowy, bla bla bla. Tak oto wygląda ten produkt.
Nie trzeba.
Bierz, bierz.
Dobra. Zapach do, cytrynowe. Nawet dobre. To sprawia, że twoje zęby w końcu będą białe.
Spoko.
Tak piszę.
Gdzie się tak pisze?
Na początku.
Dobra, ale ważne. Najlepiej spożyć przed, bla bla bla. A jest, pomaga usuwać plamy po kawie i zachować naturalną biel twoich zębów. I uwaga. Yy, spożycie w nadmiernych ilościach może wywołać efekt przeczyszczający. Zawiera źródło fenyloalaniny, nie wiem, co to znaczy, ale rozumiem, że tak. Jeżeli to daje wam efekt przeczyszczający i to wam daje efekt przeczyszczający, to nie opłaca się iść na... Yy, nie opłaca się wydać pieniądze na jakieś spalacze tłuszczu i tak dalej. Wystarczy, że dostaniecie sraki, odwodnicie się i pewnie jak już nie będziecie mieli czym się odwodnić, to wysracie jeszcze całą resztę swojego ciała.
Prawda. Pewnie tak jest. Ale nie polecam tak robić.
I jeszcze jak zapalisz papierosa i wypijesz kawę, to ja pierdolę. To
I zjesz kebaba. Takiego shady kebaba.
pomysł dla was, widzowie. Zróbcie sobie challenge, sprawdźcie, czy schudniecie po zjedzeniu kebaba, wypi- z- po żuciu całej paczki gum w przeciągu pół godziny i zjedzeniu tych gum,
Jeszcze K F C.
wypiciu całego y, iced tea biedronkowego, zjedzeniu kubełka K F C i co jeszcze?
Hot doga z, z takiej mega obskurnej stacji, na, z którego nigdy w życiu byście nie zjedli.
I najtańszej parówki z Biedronki, takiej obślizgłej.
Tak. To jest... A to jest takie... Dwa miesiące po terminie.
I możecie trafić do szpitala i wtedy do was ulubiony youtuber przyjedzie.
<laughs>
I co myślę, że recenzja produktu dziesięć na dziesięć, smakuje dobrze. Oj chuj, no i tyle.
Ewentualnie jak nie youtuber, to Batman. Albo Superman.
Tak, jebać Batmana, piona.
Nowy Batman.
Dawaj, dawaj.
Piona!